Cześć, witajcie serdecznie. Piątkowy wieczór. Rzadko się spotykamy? Nie, często się spotykamy w piątkowe wieczory, ale rzadko się w nie spotykamy, jak nie ma weekendów wyścigowych. To jest coś ciekawego, dziwnego. No ale po takim tygodniu trzeba się spotkać. Dobra, upsi! Teraz. Witajcie, witajcie. Troszkę zły dzień i pora na live'a. Trudno. Słuchajcie. Eee... Rozumiem, rozumiem to wszystko, ale no takie są pory, takie są czasy, że też te live'y trzeba gdzieś wpasować i wkomponować w harmonogram całego blogowego istnienia, a to nie jest tylko YouTube, stety, niestety, jakoś to tak wygląda. Witajcie serdecznie po całym tygodniu zamieszania z Oscarem Piastri, z Alpine, z Fernando Alonso, z Astonem Martinem, z Danielem Ricciardo, no i w ogóle. Zacznijmy od tego, którzy, od tych, tego kierowcy, który zamieszania nie robił. Alex Albon zgodził się, biedny, potulnie, wypełnić jeszcze jeden rok, jeszcze jeden kontrakt w Williamsie, tym razem już kontrakt, kontrakt wieloletni, no i potwierdzone zostało w tym tygodniu, że, przedstaw się, tak, dobrze, ciężarowy, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta kropka p l. Dzięki, że mi przypominacie, ale to jest, to jest fajna siła, że mówicie mi dobrze, Mów, mówcie mi właśnie tak, co ja zapominam, żeby, żeby było... żeby było profesjonalniej, żeby wszystko było, wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Nie wiem, dlaczego jest taka, taka, taka ciemna poświata, ale trudno. Alex Albon przedłużył kontrakt z Williamsem, to tego dowiedzieliśmy się w środę, także tutaj nie było żadnych problemów. Alex Albon nie za bardzo miał wyjście, po prostu trzeba było brać to, co dają, a że dawali tylko Williamsa, no to przedłużył kontrakt. Jeszcze nie wiemy, kto będzie jego partnerem zespołowym. Tutaj pewnie Williams będzie grał troszkę na zwłokę, będzie chciał wynegocjować od przyszłego kierowcy troszkę więcej pieniążków, ewentualnie pieniążków, albo być może jakieś lepsze warunki, czy po prostu pozostać w grze medialnej na trochę dłużej. Także to już na sto procent wiemy i tego będziemy się trzymać. Kolejna plotka, jeżeli chodzi o ten tydzień i ten tydzień niezwiązana z niezwiązana bezpośrednio, bo może pośrednio z sytuacją Alpine i Piastriego, to dotyczy, plotki dotyczące Micka Schumachera i jego przyszłości w Haasie. Podobno Haas no, nie jest przekonany do końca do tego kierowcy, podobno Akademia Ferrari już tak bardzo nie ciśnie, aby ten kierowca miał miejsce i był eksponowany w Formule jeden. No i Mick Schumacher ma albo utrzymać miejsce, albo być może zmienić zespół, ale też jest możliwość, że po prostu odejdzie z Formuły jeden. Dużo zależy od tego, co zadzieje, zadzieje się w innych ekipach. To jest taka sytuacja troszkę jak mieliśmy w poprzednich latach, że tak gradacyjnie schodzi to wszystko od najlepszych ekip do tych najsłabszych, do tych, które mają najmniej opcji i tych, tych, które może się coś, czy może ktoś dobry skapnąć z tych najlepszych ekip. No a teraz właśnie Mick Schumacher ma mm, taką sytuację, że no, ani nie przekonał Haasa, chociaż były takie pogłoski, plotki, że Haas dał mu cztery wyścigi na, pod koniec czerwca na zdobycie punktów. Jeżeli te punkty zdobędzie, no to rozmawiamy o przyszłości. Jeżeli tych punktów nie będzie, to out. No i Mick Schumacher zdobył w dwóch z czterech okazji punkty, więc jest jakiś progres, chociaż no to cały czas nie jest coś, co mogłoby przekonywać tak na sto procent, żeby kontrakt z tym kierowcą przedłużyć, a wiemy, że on jest w Haasie w dużej mierze no, z racji współpracy Ferrari z Haasem. Ta współpraca jest nadal mocna, ale Ferrari Driver Academy ma tak bardzo nie cisnąć. Z drugiej strony Ferrari nie ma kogo umieścić obecnie ze swoich juniorów w Formule jeden, więc Mick Schumacher tak z braku laku troszkę w tej Formule jeden jest. Gdzie pójdzie Mick, tego nie wiemy. Mick Schumacher, jest taka plotka, chociaż ja nie za bardzo w nią wierzę, też biorąc pod uwagę inne okoliczności, bo właśnie jeszcze jedni nie robili, w ogóle tak całkowicie bez echa przeszło to, przeszło to ogłoszenie i nikt się tym nie zainteresował przez tą sprawę Alonso, ale Porsche, przepraszam, jeszcze nie Porsche, jeszcze nie Porsche, mówiło się, że czwartego Porsche i Red Bull potwierdzą współpracę. Przyszło ogłoszenie w tym tygodniu, ale dotyczące Red Bulla i Hondy. Honda i Red Bull przez sezony dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć będą nadal, dwa tysiące dwudziesty czwarty dwadzieścia pięć będą nadal współpracować ze sobą przy budowie silników, co może oznaczać i co no, już na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok też to o tym mniej więcej wiedzieliśmy, że Yuki Tsunoda zachowa swoją pozycję w Formule jeden i w Alfa Tauri. No i to jest jeszcze właśnie kwestia do ogłoszenia, ale myślę, że raczej przesądzona. Pamiętajmy, że Pierre Gasly już jest ogłoszonym kierowcą, ale pojawiają się plotki, że jeżeli Alpine nie udałoby się znaleźć nikogo innego, no to Pierre Gasly może wejść w krąg zainteresowań, byłoby wtedy dwóch francuskich kierowców. Pierre Gasly, który już niby został ogłoszony do Alfa Tauri na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, no ale jak wiemy, te ogłoszenia ostatnio mało znaczą. I być może Pierre Gasly przeszedłby wówczas do Alpine, a w Alfa Tauri zwolniłoby się miejsce i to miejsce miałby właśnie zająć Mick Schumacher. Mick Schumacher z racji swojej narodowości, ponieważ Red Bull przygotowuje się do swojej, swojego partnerstwa z Porsche i to nawet nie jest tylko takie partnerstwo, bo przecież Porsche przejęło pięćdziesiąt procent udziałów w Red Bull Technology, a zatem będą mieli dość mocny głos w układaniu programu wyścigowego w Formule jeden i być może będą chcieli niemieckiego kierowcę. No teraz stoimy przed takim wyborem, że niemieckiego kierowcy może w ogóle nie być w stawce Formuły jeden, nie ma już niemieckiego Grand Prix, może nie być niemieckiego kierowcy. dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu to by była sytuacja nie do pomyślenia. No a tymczasem możemy właśnie ją mieć, ale zresztą kiedyś nie do pomyślenia było, żeby nie było brazylijskiego kierowcy w Formule jeden. No a wiemy, jak jest obecnie. I być może Mick Schumacher mógłby być częścią tej układanki, jeżeli nie znajdzie się inny niemiecki kierowca, a na horyzoncie raczej nie widać jakiegoś takiego mega zdolnego zawodnika. No tylko że co z Mickiem na dwa tysiące dwudziesty trzeci, gdzie już jest ogłoszony Pierre Gasly i tak dalej. Dobrze by było, żeby Mika, Mika jeszcze gdzieś przechować na rok i dopiero potem, żeby wszedł na dwa cztery, dwa pięć do Alfa Tauri i mógłby właśnie ten kontrakt z Porsche tak troszkę podnieść moralnie w swoim ojczystym kraju, no ale nie wiemy, czy to w ogóle może mieć znaczenie. To jest tylko póki co plotka i pogłoska. Dobra, no to teraz byli już ci, którzy problemów nie sprawiają.
A są też tacy, którzy problemy sprawiają. To na pewno o Oscarze Piastri może powiedzieć Alpine, ale czy słusznie? Dużo się działo w trakcie tego tygodnia, mieliśmy dużo plotek dotyczących właśnie tych, tego zamieszania, tego, że Alpine ogłosiło Oscara Piastriego jako swojego kierowcę, a on po półtorej godzinie to zdementował, powiedział, że nie będzie jeździł w Alpine. No i jeden ze scenariuszy, jedna z pogłosek mówiła, że Oscar Piastri podpisał rzeczywiście umowę na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i dalsze z McLarenem, ale ta umowa opiewa na dwa tysiące dwudziesty trzeci tylko na starty jako kierowca, czy <laughs> na po prostu bycie kierowcą rezerwowym w McLarenie i potem, jak skończy się kontrakt Daniela Ricciardo, wejście na jego miejsce na dwa tysiące dwudziesty czwarty, no to by była dość dziwna decyzja, gdyby Oscar Piastri tak się zachował, skazując się na jeszcze jeden rok w rezerwie. Wiemy, że gdy nie pójdzie się od razu za ciosem, to potem bywa bardzo trudno zrobić karierę w Formule jeden. No ale nie wiadomo, czy te, czy te pogłoski, one były, wyszły z E S P N, czy te pogłoski mają coś w sobie prawdy, bo jeżeli mają, no to dziwnie, ale raczej mogą nie mieć. I raczej McLaren, pod, który podpisał umowę podobno z Piastrim trzydziestego lipca, czyli tak naprawdę to był sobota? Tak, Grand Prix Węgier sobota, i być może po prostu McLaren chce no, wy-, wyjąć troszkę pieniążków z kieszeni i spłacić Daniela Ricciardo. Najnowsze doniesienia dzisiejsze właśnie o tym mówią, że McLaren po prostu zdecyduje się na spłacenie kontraktu Daniela Ricciardo. Tam w tym kontrakcie jest na pewno duż, dość duża suma, taka karna zapła-, do zapłacenia przez zespół, jeżeli nie, nie wezmą Daniela Ricciardo, mimo tego, że on wykorzysta swoją opcję. Daniel Ricciardo ma podobno na wykorzystanie tej opcji czas do końca sierpnia, do września i jeżeli skorzysta z tej opcji, no to wówczas McLaren zapłaci sporą karę, a Daniel i tak będzie mógł iść gdzieś indziej i finansowo może to się Danielowi bardzo opłacić. I te najnowsze plotki z dziś mówią właśnie, że trzydziestego lipca został podpisany kontrakt. Ten kontrakt został, Alpine, z, przepraszam, McLarena z Piastrim. Ten kontrakt podobno, co program, co portal Racing News trzysta sześćdziesiąt pięć już cytuje, podobno ten kontrakt został przeanalizowany przez taką specjalną komisję kontraktową, która zatwierdza wszystkie kontrakty kierowców i, i nie tylko w Formule jeden, i ta komisja nie znalazła żadnych uchybień w tym kontrakcie. Stwierdziła, że o ile Piastri miał kontrakt na dwa tysiące dwudziesty drugi rok z Alpine, o tyle na dwa tysiące dwudziesty trzeci nic go z zespołem nie wiązało i zespół w swoim regulaminowym czasie nie wykorzystał tej opcji, aby z tego, z tej opcji właśnie nawiązania kontraktu z Piastrim skorzystać, wobec czego Piastri był free agent, czyli wolnym kierowcą, wolnym strzelcem na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci i mógł podpisać umowę z kim chciał. To są nieoficjalne doniesienia, no ale Racing News trzysta sześćdziesiąt pięć, tam między innymi Dieter Rencken działa, no to nie ma co jakby wierzy, myśleć, że mogą jakimiś takimi ślepakami tutaj strzelać. I być może właśnie jest tak, że ten kontrakt jest ważny, no i w tym, w tej sytuacji McLaren nie ma innego wyjścia, jak po prostu sięgnąć głębiej do kieszeni i Daniela Ricciardo spłacić. Daniel Ricciardo może będzie, będzie musiał sobie szukać innego miejsca. Jak informuje Autosport, Autosport, już kierowca został o tym poinformowany i no, może sobie po prostu szukać miejsca na sezon przyszły. Dla Daniela Ricciardo, to jest już moje, moja opinia, dla, dla Daniela Ricciardo ta cała sytuacja pozornie, pozornie niekorzystna, choć teoretycznie przecież przenosi się, znaczy przeniósłby się, jeżeli by trafił do Alpine, bo jeszcze jest, może dopowiem, ciekawa wypowiedź Otmara Szafnauera dotycząca właśnie Daniela Ricciardo. Szef Alpine mówi, że Daniel Ricciardo tym swoim poprzednim takim w nieładnym stylu odejściem z zespołu wcale nie zamknął sobie drzwi do bycia w tej ekipie w kolejnym W, w przyszłych latach, że oni muszą po prostu rozważyć, jaka opcja będzie najlepsza dla nich w tym momencie, że nie będą brać tego, co się działo wcześniej, pod uwagę i że Daniel jak najbardziej może być jednym z tych mocnych kandydatów do tego zespołu. No i jeżeli Daniel Ricciardo skorzystałby, czy wróciłby do Alpine, według mnie może sporo na tym zyskać. Po pierwsze, w McLarenie jego czas był policzony. Nawet jeżeli McLaren nie szukałby kogoś innego na jego miejsce, wówczas Daniel Ricciardo przejechałby jeszcze jeden sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci w tym zespole i jeżeli nie pokonałby wyraźnie Lando Norrisa, to zwyczajnie nie zostałby w tym zespole i prawdopodobnie jego kariera w Formule jeden skończyłaby się wobec braku opcji w innych zespołach. Ale w tym, w tej sytuacji, gdy Daniel przechodzi, no, zostanie wyrzucony, z, czy odprawa mu zostanie wypłacona z McLarena, trafi do ekipy, która jest na porównywalnym obecnie poziomie jak McLaren, nawet w klasyfikacji generalnej konstruktorów jest wyżej, no to może okazać się, że po pierwsze zyska sporo kasy, po drugie zyska dłuższy kontrakt w Formule jeden, a po trzecie będzie miał szansę znowu bycia liderem zespołu, znowu pokazania, jak dobrym jest kierowcą. Nie będzie tej sytuacji, że ktoś się mu klepie co weekend kilka dziesiątych sekundy w kwalifikacjach, a potem jest lata świetlne przed nim w wyścigu. No i wtedy może to wyjść na dobre po prostu Danielowi Ricciardo tak w całokształcie. Oczywiście nigdy nie jest fajnie zostać wyrzuconym z ekipy i to w taki sposób, że zespół musi cię spłacać, bo aż tak bardzo nie chce, żebyś wypełnił swój kontrakt, że sięga, sięgają po grube miliony euro. No ale być może trzeba schować dumę do kieszeni, wziąć to, co z kieszeni wykłada Alpine i po prostu, i, przepraszam, McLaren i po prostu iść do Alpine, żeby tam kontynuować swoją karierę dłuższą niż według mnie by była w McLarenie. Zobaczymy, co zrobi Daniel Ricciardo, czy będzie się bardzo upierał przy tym McLarenie, czy jednak od razu zgodzi się na wymianę po prostu i pójdzie do Alpine. Co ciekawe, Guan Yu Zhou, i to jutro Wam zacytuję na blogu, fajnej wypowiedzi udzielił, że on to się generalnie cieszy, że się uwiązał od tego Alpine, bo mógłby skończyć jak jak Piastri. Także też nasz Józiu się wyrobił i chyba jest pewny swojej pozycji w Alfie, skoro tak mówi, bo przecież on mógłby być również rozważany jako kandydat do Alpine bez problemu, przecież to jest były kierowca tej akademii, oni razem z Piastrim jeździli i mógłby to być kierowca, który, no, o którym można by powiedzieć, no przecież czemu nie on, skoro Fred Vasseur jest tak nim zachwycony, to będziecie głupcami w Alpine, jeżeli go nie weźmiecie. Z tym Alpine to też jest dziwnie, to też jest kwestia, um, dzisiaj widziałem takie fajne wyliczenie, zestawienie, ile osób, wartościowych osób i nie tylko z kadry zarządzającej, ale też kierowców odeszło z tego zespołu w, ostatnich, w ostatnim roku, kiedy Laurent Rossi wrócił, Marcin Budkowski, wcześniej no to jeszcze Cyril Abiteboul, tutaj są sprzeczne opinie co do tego pana, no ale jednak Oscar Piastri teraz, wcześniej Guan Yu Zhou, jeszcze również z kadry technicznej sporo osób odeszło, więc widać, że tam nie za bardzo wszystko hula tak jak trzeba, no ale to samo mówili o Astonie, gdy Otmar Szafnauer przechodził właśnie z tej ekipy do Alpine i mówił, że nie chciał być takim jakby drugim, drugim kołem, znaczy piątym kołem uwozu i tak dalej, żeby nie było jakichś dziwnych sytuacji przy podejmowaniu decyzji, no to jestem ciekaw, co mówi teraz, gdy Alpine wychodzi na takiego złola w tej Formule jeden i, i taki zespół, od którego wszyscy uciekają i w którym nikt nie chce jeździć. I to jest to, co wiemy na dziś. Ciekawe, czy potwierdzą się te informacje dotyczące komisji, dotyczącej e, badającej kontrakty w Formule jeden, czy rzeczywiście ona uznała, że tam wszystko jest legitne z McLarenem i z Piastrim. Ciekawe, jak to się dalej rozwinie w Alpine. Myślę, że póki co obie strony nabrały wody w usta. McLaren to generalnie nigdy nie komentował tego, że jest zainteresowany w jakiś sposób Piastrim. Oni oczywiście mówili o nim, bo Piastri był jakby taką opcją rezerwową w, dla McLarena w przypadku, gdyby któryś z kierowców nie mógł jechać w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim, no to podpisano taką umowę właśnie z Piastrim, że zastąpiłby, jeżeli nie miałby obowiązków w Alpine, to zastąpiłby w wyścigu właśnie kogoś z McLarena, więc my mieli na niego oko i na pewno gdzieś tam w, mieli w perspektywie myślenie o nim, ale nie, nie sądzili, że Daniel Ricciardo po raz kolejny będzie się tak słabo spisywał i że stworzy się okazja, że Alpine po prostu wypuści swoimi nieudolnymi działaniami, ktoś tam czegoś nie dopilnował, jeżeli chodzi o te terminy prawne, że Alpine po prostu wypuści Oscara Piastriego. Jeszcze Oscar Piastri nie jest w zbyt dobrej sytuacji, bo warto zauważyć, że on miał jechać pierwsze treningi w tym sezonie jeszcze w Alpine, no i chyba <laughs> wygląda na to, że tymi, tymi zachowaniami i tą całym zamieszaniem sprawił, że tych treningów sobie zupełnie nie pojedzie, no ale pewnie McLaren przygotuje mu jakiś program testowy, jeżeli oczywiście to wszystko, co pisze się i mówi o McLarenie, jest prawdą. Także działo się, słuchajcie, działo się i pewnie jeszcze się będzie działo, bo ta sprawa wcale nie jest wyjaśniona. Czekamy na kolejne wypowiedzi, pewnie już po weekendzie.
Czekamy na kolejne przecieki, jakiś pierwszy oficjalny komunikat McLarena. Oni pewnie też nie będą chcieli tego zrobić tak trochę za plecami w trakcie przerwy wakacyjnej, tylko będą chcieli z Danielem no fair się pożegnać, niezależnie od tego, jak Daniel Ricciardo się um, za, spisuje na torze, no to, to jest kierowca bardzo lubiany, to jest kierowca, który ma dużą renomę mimo tych słabych występów na tle, na tle Norrisa i to jest kierowca, którego no, na pewno nie będą chcieli pożegnać w jakiś taki obcesowy sposób, tak jak się to na przykład działo z Pierrem Gaslym w Red Bullu, no ale to inna opowieść. Także jest, jest ciekawie i pewnie jeszcze troszkę ciekawie będzie. Słuchajcie, jeszcze ważne ogłoszenia na koniec, parafialne, zanim przejdę do pytań czy do jakichś waszych kwestii, które poruszyliście. Kolejna lokalizacja bolidu Alfy w Polsce, do siódmego chyba będzie on w Płocku, ale też w Gdańsku można oglądać na targu siennym, można oglądać w wybranych godzinach. Teraz w weekend chyba będzie od dwunastej do dwudziestej i od dwunastej do osiemnastej. Bolid Astona Martina, także też ciekawa akcja, warto o tym wspomnieć. I jeszcze ważna rzecz, ruszyła sprzedaż biletów na Grand Prix Węgier dwa tysiące dwudziesty trzeci. Link znajdziecie sobie na blogu we wpisie. Warto już teraz się śpieszyć, bo okazuje się, że tych biletów bardzo szybko, śpieszmy się kochać bilety na Hungaro, bo tak szybko odchodzą. Dobra, patrzę, witajcie. Cześć Michał. Cześć Michał, witajcie jeszcze tych spóźnialskich, ja już będziemy kończyć. Dobra, teraz to dopiero o, o słabe papiery Ricciardo. No troszkę tak, ale wiemy, że Daniel Ricciardo jest takim kierowcą, który może z tego, sobie, z tym sobie poradzić i z tego wyjść. Zobaczymy. A czy Guan Yu Zhou w Alfie Romeo? Zobaczymy. Według, według mnie to, to tak, tak się skończy, że Theo Pourchaire raczej nie dostanie tego, tej promocji. Pod, po prostu potrzebna jest kasa, szczególnie, że w Sauberze tam no Fred może sobie wiele mówić. Fred jest mistrzem do różnych mediów, w zależności od kraju, uzasadniania swoich decyzji, ale często te decyzje nie są do końca jego, ponieważ tam cały czas Finn Rausing i jego grupa przygotowują się do sprzedaży za jak największą kwotę całego Saubera. Alfa przedłużyła jeszcze kontrakt na dwa tysiące dwudziesty trzeci z Sauberem, także raczej nie stanie się to teraz, no ale może na kolejne lata tak właśnie się zadziać i być może Fred Vasseur będzie gdzieś indziej szukał swojemu kierowcy miejsca, może w Williamsie na przykład, gdzie, gdzie mówią, że Logan Sargeant jeszcze za wcześnie na niego, zobaczymy. Przecież Pourchaire ma już dość duże doświadczenie w Formule dwa, teraz prawdopodobnie zostanie wicemistrzem, chociaż zobaczymy. Mick zrobi odwróconego Piastriego i bez wiedzy Haasa ogłosi się jego kierowcą. O, to by było dobre, Snowman Frost, kurczę. <laughs> A potem zespół, <laughs> potem zespół takie oświadczenie. Z tego co rozumiemy, Mick Schumacher bez naszej zgody i wiedzy opublik- wypuścił oświadczenie prasowe, w którym poinformował, że będzie naszym kierowcą w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim. Nie podpisaliśmy takiego porozumienia, Mick Schumacher nie będzie naszym kierowcą. To by było dobre. Zresztą nie wiem, czy widzieliście, ale już mnóstwo przecież ogłoszenia Albona. On sam e, skorzystał z tej formułki wygłoszonej przez Piastriego, zmienił tylko kilka słów, dodał nie na tak i I strollował trochę tę całą sytuację. Zresztą Piastri mu pogratulował tego na Twitterze. Potem jeszcze Borussia Dortmund jakiś chyba transfer ogłosiła, czy coś w tym stylu, w Sevilla to samo. Także korzystają inne kluby piłkarskie, w Australii to bardzo popularne, więc mówię, to będzie standard ogłoszeń prasowych przez najbliższe pół roku w wielu dyscyplinach sportu. Ale dobry pomysł tą Frost, to jest, to jest ciekawe, taki zespół wtedy w głupiej sytuacji. Ty, a może, a może rzeczywiście tak trzeba, może, może tak mu Ferrari powiedzieli, nie, dobra, to już, to już ogłośmy go, już nie, nie szukajmy, dobra, niech będzie, no. No dobre, to by było dobre, to jest, to jest, to jest cwany sposób, naprawdę. Ehm, dobra. Eee, Okej, patrzę jeszcze, co pisaliście. Ehm, e, dobra, czy śledzę rajd Finlandii? Powiem szczerze, że dzisiaj nie, bo dzisiaj miałem dzień z dziećmi, to znaczy nie, że <laughs> o, dzień z dziećmi to się źle kojarzy. E, taki, że po prostu zrobiłem im wakacje, ferie w tym, czy jak to, wagary w przedszkolu, także poszliśmy sobie do kina. E, ja oczywiście na bajkę poszliśmy do kina. E, ja wyszedłem z tego kina, żeby popisać właśnie tekst dla was, tak pół godziny mnie nie było na tym filmie, jakiś mega nudny, jaki Marvel dla dzieci. I, no i wracam do tej sali i, i musiało być genialna, moja, moja mina musiała być genialna i tych, którzy patrzyli na mnie, jak patrzę na, te, na mój rząd i nie ma dzieci i tak, <laughs> i tak patrzę po całej sali, nie ma dzieci. <laughs> Weszły sobie do łazienki w trakcie, ale byłem już przerażony. Także nie, no dzisiaj, dzisiaj nie śledziłem rajdu Finlandii, ale już sprawdzam sobie, co tam się działo, bo przecież Miko Marczyk jedzie, jedyny polski reprezentant w tym rajdzie. Wiem, że wczoraj trochę się działo już na shakedownie, także też były dziwne, dziwne rzeczy. I no, po, po dziesięciu rozegranych O S-ach Miko Marczyk widzę, że coś tutaj nie za bardzo, a nie, bo to się rozgrywa dziesiąty teraz, także już, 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 już. Miko Marczyk dziewiąty w W R C dwa, no także to jest sytuacja, wiecie, no to Miko dopiero zaczyna w W R C dwa, a tutaj na pierwszych pięciu miejscach są chłopy, Pier-, pierwsze osiem miejsc to sześć chłopów z Finlandii, potem jeszcze Hayden Paddon <laughs> do, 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 do całej stawki. Dobra, także tyle śledzę. Jak Alpine pozbędzie się Rossiego, to wyjdzie im na dobre. No tak, tylko że to też nie jest łatwe, ale myślę, że no może się to stać, ponieważ generalnie ta cała sytuacja bardzo ośmieszyła Alpine na arenie międzynarodowej, nie tylko w Formule jeden, ale też w innych sportach. No i też no, nie mogą sobie pozwolić na to, żeby ten program wpływał na ich, na sprzedaż marki, no nie tylko Renault, ale Alpine. Oni to Alpine bardzo chcą reanimować, aktywować, no a póki co to takimi zadaniami, działaniami nie zdążą. E, dobra. E, okej. E, dobra, Michał. E, to co? Ja mogę powiedzieć. No to e, Bartek, lecisz. <laughs> Słuchajcie, dzięki bardzo za oglądanie. Dzisiaj tak króciutko, mam nadzieję, że sporo osób też obejrzy z odtworzenia takie podsumowanie tego, co się e, wydarzyło. E, jeszcze pytanie o Roberta, czy są jakieś plotki o nim? Nie ma żadnych plotek o nim. Mam nadzieję, że niebawem będziemy mogli, to znaczy mam nadzieję, że niebawem usłyszycie od Roberta bezpośrednio na temat jego przyszłości na blogu między innymi, bo gdzieś tam No, ale tak, że mamy wywiad, także niebawem powinien się ukazać na, na blogu. Najpierw go <laughs> przeprowadzimy i potem mam nadzieję, że w tym wywiadzie coś Robert ciekawego powie. Kiedy się na torze widzimy? Wirtualnym, Bartek? Nie wiem, ja już planuję od dawna trochę postreamować, ale nie wiem, czy mi się uda pojeździć. Ostatnio to tak, tak mało jest, ale chyba już wyleczyłem kontuzję ramienia, chyba, bo to jednak musi, muszę pojeździć, żeby się przekonać. Dzięki Wam bardzo, słuchajcie. Zapraszam do obejrzenia, do odtworzenia tych, którzy się spóźnili i polecam oczywiście, o, blogowe gadżety dawno nie polecałem, kubeczek. Woda smakuje z niego wybornie. Bywa, że brak plotek to dobry znak. Bywa, no. Tak, Michał, niestety, już, już lecę, także przepraszam bardzo. Też kolejne zobowiązanie, jeszcze dwa teksty muszę napisać na jutro rano, jeden na dziś wieczorem, drugi, także będzie się działo na blogu. Nie zapominajcie o tym i zapraszam na powrót Roberta kropka p l. Także polecam blogowe gadżety, one są w zakładce na, w sklep na blogu, na stronie głównej. Dziękuję za um, wspieranie kanału na YouTubie, na Patronite i na Buy Coffee Tu. Dziękuję za zostawienie łapek w górę. Pamiętajcie o nich, bo to zawsze podnosi trochę zasięgi, możemy dyskutować wtedy w, w liczniejszym gronie. Zostawcie jakiś komentarz pod spodem, może też zrobimy losowanie, to zróbmy losowanie dla jednej osoby, która zostawi komentarz. Będzie okazało się, w ogóle ostatnio, ja, <laughs> ostatnio zrobiłem y, błąd dość duży i przez chyba miesiąc y, tym, którzy wygrywali w konkursach blogowych, wysyłałem do, kod do Fortuny, ale nie na dwadzieścia złotych, tylko na pięćdziesiąt złotych. Także mieli niektórzy sporą niespodziankę, jak się zorientowali, że to jest na pięćdziesiąt złotych, także moja wina, ale mamy trochę, trochę tego do wykorzystania, więc czemu nie? Dobra, tak, tak, Michał, dużo się dzieje na blogu, także zapraszam tam. Także będzie się działo też w weekend, będą starty Polaków, polecam serdecznie. No i jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału, wtedy żaden film nam, Wam nie przepadnie, wszystko będziecie wiedzieć na, na bieżąco. I do zobaczenia, może niebawem całkiem zobaczymy. Trzymajcie się, cześć!